Siemaneczko, z tej strony Kasperuu. Jak widzicie, gramy sobie w klasyczne Diablo z dodatkiem Lord of Destruction. I co? E, tu, że na słuchawce mam gdzieś ujęte, to wiem, bo to taka siateczka i tam między tą siateczką jak kurz się dostał. To mnie to jakoś za bardzo nie interesuje, bo nie mam <laughs> nawet jak tego wyciągnąć. E, a po drugie, zaczynamy Diablo. Ja p***, jaka ta muzyka w menu jest głośna. Zrobimy sobie run jako... W sumie to nigdy paladynem nie grałem. Nazwiemy go... Nie wiem jak... Jak to paladyna można nazwać? Niech będzie Lord Hagen. <laughs>
Dobrego dnia!
No siema, siema. Pa, krzyczy na mnie. Dobra, wracając. Grałem kiedyś dużo w Diablo. Mm, oryginalne płyty pudełka mam. Się miałem, gdzieś zgubiłem podczas przeprowadzki którejś, ale to nieistotne. I co, Paladynem dawno nie grałem. Zamierzam serię poprowadzić w taki sposób, że są akty i są questy w danym akcie, w każdym jest tam po sześć. Chyba że tam w jednym było mniej, nie pamiętam, coś takiego. Nieważne. I planuję na odcinek robić po prostu po jednym questie. I teraz tak, jak ktoś to będzie oglądał, to pytanka do was, czy mam pomijać dialogi, czy nie? Na pierwszym odcinku będę je pomijać i będę mówić tak w skrócie, co się dzieje, bo no ta gra to jest mój rówieśnik, więc nie ma szans, że ją pominąłem i znam ją. Ale co ciekawe, właśnie Paladynem nigdy nie grałem, nawet nie wiem, jakie on ma...
Dobrego dnia!
Warif, przestań. Drzewko umiejętności. No spoko, spoko. Kurde. Włosy pod słuchawkami trochę przeszkadzają. Ciężko mieć warkoczyki i słuchawki. Niedługo się ich pozbywam. Dobra.
Dobrze cię widzieć.
Warif tak w skrócie opowiadał o tym, co się działo w Tristram, czyli w mieście z Diablo jeden, chciałem powiedzieć Gothica, do którego też muszę wrócić. Ale idziemy najpierw tutaj do Akary.
Jestem na pust...
Ona nam daje questa, żeby wyczyścić siedlisko zła. To jest taka mała jaskinia, taki dungeon. I co? Ogólnie Akara jest...
W imieniu zakonu.
Kurwa, muszę to przyciszyć. Mm-mm-mm. Przyciszymy sobie troszkę. Mam nadzieję, że u was to będzie słychać dobrze. Ogólnie Akara handluje tutaj magicznymi rzeczami, co mi wcale nie jest potrzebne jako paladyn raczej. Gdzie mamy wyjście? Tam mamy wyjście. A i ogólnie
Uciekaj lepiej w...
To też pytanie do was bardziej. Jak preferujecie, żeby mieć yy, mapę? Bo ja ogólnie wiem, że taki sposób, który byłby spoko do oglądania, w sensie tak myślę, to że po prostu chodzić co jakiś czas, zerkać na tą mapę. Ogólnie gram zawsze z włączoną. I nie wiem, no pierwszy odcinek zrobię pod siebie, a potem spróbuję coś innego może.
Oczyszczę tę dzicz.
W taki sposób. Dobra. Wychodząc, tuptamy sobie. Musimy znaleźć te siedlisko zła całe, tą jaskinię. Ale na początku to ja sobie poszukałem przeciwników, żeby troszkę potekspić. Nie są to jacyś ciężcy wrogowie. Level jeden, oni też level jeden. Sobie weźmiemy wszystko. O, to jest zajebiste, bo chyba znalazłem siedlisko już. Bo wytrzymałość, wytrzymałość w Diablo dwa jest rzeczą, kurde, trochę irytującą. Jak się skończy wytrzymałość, to już się nie da biegać. Nie trzeba tam chwilę na łoku iść. Tam dawanie sobie punktów H P chyba zwiększało tą wytrzymałość, więc i tak będę przy drzewku tutaj rozwoju statystyk dawał sobie w te H P, przez co no będę miał wyższą wytrzymałość. Jezu. Nie umiem mówić cały czas, ale w sumie jak się nawet na tym nie skupiam, to mi coś tam idzie. I co? I mamy kaptur, odporność na ogień, pięć procent. To se wezmę, założę. Ja bym wbił przed wejściem do siedliska drugi poziom, bo tam będzie jeden taki mini boss. Czy boss tej lokacji. Więc na razie się tu jeszcze rozejrzę, ile tu skrzynek jest. Może faktycznie wam tą mapę wyłączę, choć w sumie na podglądzie nagrywania ona tak źle wcale nie, na, nie, ble, nie nagrywa. Nie wygląda. Więc w sumie nie wiem. Ogólnie też mi się wydaje, że na podglądzie jest wyższa jakość. Mam zainstalowanego moda na widescreena po prostu. I to jest jeden, jedyny mod Glide, który pozwala na widescreena. Na razie to sobie wszystko pozbieram, żeby mieć jakieś sianko potem. Okej. Łuk, strzały, strzały tam się stakowały do trzystu pięćdziesięciu. Spoko. Zaraz powinienem mieć ten drugi poziom. I nie wiem, w jaką ścieżkę w ogóle skilli iść przy paladynie. Chyba pójdę w aury. Tylko nie wiem, czy trzeba je odpalać, czy co. Nie wiem, nie grałem paladynem. <laughs> Więc może być ciekawe, to będzie jakieś przynajmniej wyzwanie i powiew świeżości dla mnie. Zawsze grałem druidem, nekromantą i barbarzyńcą. O.
Dobra, te dwa zombiaczki powinienem mieć drugi. Już mam. Więc idziemy do siedliska zła. Jeszcze sobie pozbieramy tutaj. I teraz tak. Siła dwadzieścia pięć ma na start. Zręczność na skuteczność ataku. Wszystko najpierw sobie podepnę pod dwadzieścia pięć chyba. A potem dopiero będę szedł w różne rzeczy. Dobra. Co robią te aury? To jest pasywne healowanie. Mniejsze obrażenia. Zwiększa moc. To sobie wezmę na razie. A, i to jest pasywne, dobra. To jest tutaj.
Zło mieszka w tej jaskini.
A dokładnie. Żeby wybić wszystkie potworki. Dobra, tam jest szaman. Szaman ożywia diabliki. O, mieczyk magiczny mi poleciał. Jest jeszcze jeden szaman. Se wyczyszczę tą okolicę tutaj i zobaczę ten miecz. Tylko że prawdopodobnie będę musiał zidentyfikować go. A nie mam czym. Dobra, zobaczmy go. Mamy szarfę, więc dodatkowe sloty na potki, to od razu sobie zapełnimy to. I tak, nie mam zwoju. To trochę Lipton. Co, no teraz czyste napierdalanko. Czyszczenie jaskini. Nie wiem, czy nie mam za głośno mikrofonu ustawionego, ale może postaram się to w montażu wyregulować wszystko. I co? No i lecimy. Nie powinno być ciężko. Pierwsza lokacja, pierwszy quest. Na razie straciłem tylko sześć H P. Z szaman kolejna. Opikowana zbroja. Obrona osiem, dobra, może być. Potki many nie wiem, czy mi będą potrzebne. Jak widzę, to paladyn ma tylko pies wytrzymałości, żeby móc biegać. Co dużo ich. Paladyn ma tylko szesnaście punktów na start. To jak chyba zostanie z piętnaście wrogów, albo dziesięć, to na questie mi pokazuje, że tyle zostało.
Czasem się szuka ostatniego, bo gdzieś się zapodział. Ale fajny seed mi się wylosował.
Jestem przeciążony.
Okej, to wypierdolę bełty. I może będzie lepszy. dwa do siedem, dwa do siedem. Ech. Prędkość ataku? Duża, duża. Dobra, to jest to samo zupełnie, tylko gorsze. I mamy kolejny level. Co, powybijamy ich. Szarfa lepsza niż moja. Rękawiczki, buciki. Dobra, jakiś secik już mamy. Jakiś pierwszy podstawowy. Co dodam teraz w energię. Nie wiem, czy mi się przyda, ale dodam. I może sobie defensywną walnę? To z leczeniem może się przydać. Dobra, tu ich jest sporo. Dobra, na razie tu mocy nie potrzebuję, więc faktycznie wezmę sobie te leczenia. Moc to taki trochę overkill na nich. I tak padają na strzała. Czy ja wam coś tu zasłaniam kamerką? Chyba nie. Nie, w drzewku umiejętności tylko zasłaniam wam literally napis y, defensywnej aury. Więc nie jest tak źle. Dobra, to jakaś kapliczka była? Manę. A to ma koszt many. O kurde, nie wiedziałem. Dobra, tam jest szaman. Okej. A to nie ma. Goldos weźmiemy. To nawet nie wiedziałem, że nie zwróciłem uwagi. To w sumie leczenie za darmo byłoby trochę overpowered. Dobra, tu mamy bossa pierwszego. Gorejący trup, o ile dobrze pamiętam. Tak. Najpierw ich, w sensie jego przydupasów pozabijam. Okej. I zostało pięć potworów, to przy pięciu pokazywało.
Dwie magiczne rzeczy mi dał. Tam jest szaman i wskrzesił. Szukanie czterech teraz. Okej. Trzy. Będą pewnie te gnoje, które wskrzesiwał. Wskrzesiwał. Wskrzesił.
Nie mogę nieść nic więcej.
Dobra. Tą szarfę też do identyfikacji. Będzie trochę marnowania, ale powinienem mieć tyle siana, żeby móc robić coś takiego. Dobra. Pójdziemy do tutaj Akary sobie
Tak?
i posprzedajemy jej wszystkie te gówna. Te wybuchowe były drogie chyba. Zostawimy sobie to. I teraz tak. Księga czterysta, dwieście cztery. Uuu. Dobra, to na razie dwa zwoje sobie kupię i portal. Spoko. Ok, dwa do osiem, dwadzieścia procent zwiększone i jeden od zimna. Więc dobrze na tym wyszedłem. No, zmarnowałem siano. Kupę zrobiłem, ale chciałem to wszystko. Kurde, jeszcze jeden mogłem zwój. Bo tu jest kolejny magiczny item. Magiczne zawsze potrzebuję. Zbrojka. Dobra, dwa mi gdzieś uciekły. No to tak jak mówiłem, któreś zawsze się gdzieś zapodzieje. Zobaczymy teraz. To fakt, ciało się ruszyło. Gdzie oni są? W sumie, bo tu chyba nie byłem. Tak, mamy tu golda. I żadnego przeciwnika. A zostało jeszcze dwóch. No są. Nie wiem, jakich przeoczyłem. Oczyszczone. Wróć do Akary. Zużyję T P K.
Moje zadanie zostało wykonane.
I
Udało ci się oczyścić siedlisko.
tak wiem. Zadanie wykonane. Oj, pominąłem animację. Trudno. I w nagrodę mam punkt umiejętności. Co dodam do... Hmm.
No nic ciekawego tutaj nie ma, no chyba w ten ofensywny build pójdę. Dobra, to co? Pierwszy quest wykonany. Wezmę sobie drugiego,
Moje zwiadowczynie właśnie.
który polega na tym, żeby zabić krwawą orlicę na cmentarzu w pobliżu zimnej równiny. Więc, tak jak mówiłem, mimo że odcinek krótki, to kolejnego questa zrobię w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.